No witam Was, moi drodzy, na kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek za 100 zł. Taki oto wymyśliłem. Mam 70 zł, jeśli chodzi o zdrapki, wkład na zdrapki. A za 30 zł mam ekspres los, ekstra pieniądze. No dawno u mnie w sumie tych losów nie było. Wziąłem trzy tego samego rodzaju, żeby no <laughs> ewentualnie była jakaś większa szansa na jakieś trafienie. Czyli los, ekspres los, ekstra pieniądze razy 3, czyli 30 zł. No i zdrapki za 70. Mam ten 2 miliony w cashu, mega linię i mój pierwszy milion, czyli grubsze te zdrapki. Wkład no stówka, oby coś wpadło, mam taką nadzieję. A jak nie, no to trudno, tak czasem bywa. Dobra, zaczynamy od tych ekstra pieniądzu. Ekstra pieniądz, o, ekstra pieniądz, ekspres los. Oczywiście wygrywających liczb szukamy. Mam nadzieję, że tutaj nic nie utnie. Zresztą sobie sprawdzę. Dobra, powinno być wszystko idealnie. Widać. Dobra, szukamy tak szóstki. Mam nadzieję, że nie pominę. Jak pominę, to przepraszam, nie krzyczcie na mnie. Nie ma. 17. Potem po nagraniu sobie jeszcze raz sprawdzę. Nie ma. 27. 27. Oczywiście wcześniej nie sprawdzałem, żeby sobie nie psuć zabawy. 26. Przestałem te ekspres losy robić, bo gubiłem często po pierwsze, a po drugie, no tak średnio mi wchodziły. 28. Ostatnio w sumie tylko tą premierę robiłem, bluźni kasą. Nie ma. 40. Nie ma. Trójki nie ma. Jest czwórka z tych takich niższych. 48. No jest 49 oczywiście. Nie to co trzeba. Nie ma. 11. Oj, też nie widziałem. Dobra. I 23. Niestety chyba też nie ma. No jest 22, czyli ten los wydaje się pusty, ale tak jak mówię, ja sobie jeszcze to sprawdzę. Dobra. Teraz mamy drugi. Ta sama godzina, ta sama data. 31. Nie ma. No oczywiście tutaj trójkę dalej. 59. Jest 60.
Nie ma. 24. No. Dlatego wolę jednak te zdrapki, bo wiecie, co podrapane to moje przynajmniej. 18. A tutaj wiecie, szybko się sprawdzi i tyle. 37. 38 jest, no ok. 19. Brak 58. No nie ma. 33. Coś mi się wydaje, że nie będzie chyba nic. 45. No 47 jest na przykład. Dobra. 44 i 27. Dobra, nie ma. Dobra. Pusto. I ostatni los i przejdziemy sobie do zdrapek pewniejszych. Można powiedzieć 30. A pokażę Wam, że to jest ta sama data. W sumie podobna godzina, tylko tam sekundami się różni. 39. Nie kombinowałem, wziąłem jedno po drugim. Nie ma. 45. 44 oczywiście jest. 58. Nawet zwrotu nie chcą dać. Jest 59. No. 38. 38. 38 nie ma. 16. Czy będzie 16? Też nie ma. Jedenastki chyba też nie widziałem z takich niższych. Nie ma. 57. Też nie ma. 23. Jest 33, ale 23 nie ma. 34. No, widzicie, wzięte 3 i wszystkie 3 puste. I 35.
No, 32, 33 jest, 36, proszę, a żadnych z tych moich 30 nie ma. Pusto, czyli co? Losy idą do śmieci, no cóż, i tak bywa. Dobra, przechodzimy teraz do zdrapek, może tutaj coś będzie. Mój pierwszy milion, zdrapka za 20 zł, numerek drugi. Tutaj szukamy na początku wygrywających liczb i portfela. Portfel daje stówkę z automatu. No. Wygrywa 41, 19, 18, 11 i 35. Dobra. A dadzą nam co? Na początku 7, 9, 15, 14, 26, 2, tak jak numer zdrapki, 28, 5, 31, 42, dobra, 24, 38, 33, 36, 47, 18, no jest trafienie, no to nie będzie zera, uff, 46, 45, 17, 32 i ostatni rząd 29, 8, 35 jest druga wygrana, fajnie, 23 i 39. Ok, dwie wygrane, 40 zł jest, no to przynajmniej coś się już zwróci. W bonusie szukamy kwoty, a jest cytryna, no i pewnie będzie 40. Dokładnie tutaj jest 20 i 35, pewnie też 20, dokładnie 40. Fajnie, fajnie, że jest. Super. Ok. Mega fajnie. No to 40 zł wpadło. Mega linia na koniec, a przejdziemy do tej zdrapki za 30 zł, 2 miliony w cashu. Tutaj przede wszystkim szukamy wygrywających liczb, ewentualnie symbolów, takich jak plik, no, który jest bardziej realny, już w sumie miałem chyba na premierze, który daje przypisaną kwotę, no i te mnożące symbole, karta razy 5, bank razy 10, mało realne, no ale dali na zachętę. Dobra, numerek 23, a wygrywa tak 51, 4, 45, 44, 35 i 23. Dobra. A jest tak 21 na początek.
32, 14, 19, no na razie boków nie ma. Dobra. Wróżba, 16, 37, 36, no już pierwszy bok jest, 22, no kolejny, 43, 49, 25, no pechowa dla mnie zdrapka, nie lubię jej jakoś, ale biorę, bo jest w sumie stosunkowo nowa. 46, 40, może coś da, 5, 10, 13, 24, 47, 1, kolejno jest 8, 42, 33, 48, 41. Tutaj wystarczy, wiecie, jedna tylko liczba ze zwrotem i już będzie fajnie. 12, 6, 31, ale chyba nie dzisiaj. 29 i 7. No. Dobra, no ta zdrapka jakoś za bardzo mnie nie lubi, ja ją za bardzo w sumie też nie. No i co? I ostatnia na dzisiaj nadzieja Megalinie o numerek 7. Zobaczymy, co siódemka kryje. O, ze 100 zł coś się zwróciło, no ale szału nie ma. Ananas auto. Mamy auto. Ananas auto. No cóż, chciałem ekspres losy. No mogłem za to wziąć tą zdrapkę za 30, może jakby były dwie, to by coś padło, ale nie ma co gdybać. Co jest, to jest. Dobrze, że ten mój pierwszy milion się spisał. No i coraz bardziej mi się wydaje, że zrobię z niego paczkę całą na urodziny swoje. Diament cytryna. Powiem wam szczerze, że nawet nad udawaną się zastanawiam. Diament cytryna. Diament i cytryna. Oj, słabiutko. Wiśnie i pierścionek. Pierścionek i wiśnie.
Pierścionek. Wiśnie. No to też słabiutko. Dobra. Sakwa, naszyjnik. No to tutaj już widziałem na pewno. Jest naszyjnik. Kolejny. Jest i sakwa. Dobra. I naszyjnik. Dobra. Co będzie następne? Podkowa, winogrono. Podkowa i winogrono. Czy nam to coś da? Tutaj mamy, tutaj. I to chyba wszystko. Kość, serce. Kości i serce. Dobra. Następnie arbuz i żółw. Arbuz i żółw. Kuszą liniami. Zobaczymy, jak to się skończy. Arbuz i żółw. No proszę, tutaj też blisko linii jest. Tutaj stado żółwi było. Dobra, i chyba to wszystko. Kolejno klapki i motyl. Motyle są. Klapki i motyl. Klapek to ja nie widzę. Dobra, ewentualnie się potem znajdą. Mniej więcej ponad połowa za nami. Kokos i rower. Kokos i rower. Kokos i rower. Mamy kokosik. Jest kokosik. Mamy rower. Dobra. Słońce, gwiazda. Słońce, gwiazda. Też słabo chyba z tymi akurat symbolami dwoma. O, dokładnie. Gwiazda jedna, słońca nie widzę. Klucz i lody. Też średnio chyba. Klucz i lody.
Dobra. Tęcza, zegar. Tęcza jest. Zegar też widziałem. O, jest zegar. Dobra. Tęcza, tęcza. No, chyba nic z tego. Tutaj gwiazda była. Chyba nic z tego niestety. Dzwonek, łódź. Jest łódź. Łódź. Piłka by się przydała. Byłaby taka realna. To był rower. Dzwonek teraz był. Dzwonek, łódź. No, popcorn raczej nam nie wpadnie. To jest pewne. I ostatnie, co ja tu mówiłem. No, piłka byłaby chyba ok. A dali pióro i prezent. No. Całkowicie co innego. Prezent był, pióra to ja nie kojarzę w ogóle. Dokładnie, no niestety w bonusie no jest perła za 40. Różne kontrolne. No cóż, no znowu lotto górą, ale na szczęście coś wpadło. Mój pierwszy milion, no uratował odcinek. Mamy tutaj 40 zł, szalone. No ale jest na pomnożenie. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć.